Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilka. Dzisiaj pykamy z powrotem w Rayman dwa. I jak osoby pamiętacie, poznaliśmy Clarka, yy, który prosił nas, żebyśmy mu załatwili yy, potkę życia. Więc żeby znaleźć pomp... <laughs> żeby zdobyć potkę życia, wskakujemy do naszego przyjaciela Sama. <laughs> I zamiast iść tam, w stronę siatki, to idziemy tu. A co tutaj się będzie znajdować? Zaraz się przekonacie. Ja już to wiem, bo próbuję ten odcinek nagrać trzeci raz, bo a to program nie wykrywał mikrofonu, a to gry nie wykrywał i tak dalej. Umiem czytać w twoich myślach, wiem jak, wiesz jak się nazywa to miejsce. Jesteś gotowy, żeby wejść do krainy złych snów. Ale zanim ten, muszę ci coś ważnego powiedzieć. Jest tam ukryty specjalny, nie, nie specjalny. Jest y, skarb w środku. Możesz go sobie wziąć dla siebie, jeżeli będziesz pierwszy. Nie te czasu, czas na show, coś tam. Nie do końca umiem to tłumaczyć. A coś tam chyba dobrze przetłumaczyłem. I teraz ta muzyka. Zajebista. Dolecę? Na farcie. Nie. Kuźwa, no nie. Wow. Prawie żebym się wypierniczył z tej czaszki. O dobra. Mamy to, co chcieliśmy, więc lecimy dalej. Kurwa. No nie gadajcie, że od nowa. Dawać mi checkpoint tam. O nie, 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 nie. Znowu bym się spierniczył stąd.
Dobra, to jest tu. I mamy checkpointa. Lecimy póki możemy. O nie, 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 nie. Właśnie to jest trochę takie chamskie. <laughs> To potrafi być takie chamskie. Yy, że jak będziemy chcieli się tak jakby złapać tego, to już później jest przypał. No to się teraz obniża. Tutaj trzeba najbardziej wskakiwać na górę, żeby jak najłatwiej to zarobić. Ponieważ wiecie, im jesteśmy wyżej, tym e, łatwiej tam mieć pewność, że uda nam się. O Jezu, teraz tutaj to. E, że uda nam się to jakoś w normalny sposób przejść. I w najszybszy. Dać mi żyćko, bo się przyda. To też. O to lecimy. Na Szczecin. Jeden śpi, drugi śpi, jest ładnie. Jeszcze ich więcej? Dobra, dostaliśmy kulkę, którą teraz wrzucamy tu. I otwiera się tajemnicze przejście. No, Lumik za nami był. Oni chcieli nas wykiwać. Myśleli, że są tacy mądrzy. Ciula, prawda, nie. I teraz znowu mamy takie samo jakby przejście do jaskini lodu i wody. Tam się właśnie pomyliłem troszkę, bo... Ała. <laughs> Tam się trochę pomyliłem, bo powiedziałem jaskini ognia i wody. To znaczy jaskini ognia i lodu. Więc yy, przepraszam, a teraz tak jak... Tak jak yy, mi chodziło, że niby nie będą takie proste, nie? To teraz <laughs> kuźde, patrzcie tutaj, nie? Co to ma być, ja się pytam. Tutaj już są platformówki zbyt mocne.
Dobra, udało się. Zapis gierki. Jeszcze tam widzę te koszmary. O Jezu, prawie spadłem. Nie wiem, jak ja go unikłem, ale on leciał za mną przez chwilę. Tutaj jest jeszcze lumek. Ej, dobra, mamy. O Jezu. No. Typie, czy ty nienormalny jesteś? A D H D? No i mamy kulę. Co ni? Tylko najgorsze jest to, żeby ją teraz jakoś doprowadzić. Ale tutaj jeszcze jest jak na razie prosto ją doprowadzić. To jeszcze tylko trzeba tam rzucić. Teraz strzelamy tu. Jesteśmy po drugiej stronie, mamy kulkę. Jej! Co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Naprawdę, co ja robię ze swoim życiem? To jedna kulka jest. Jeszcze została nam niebieska. Czyli prawie najtrudniejszy poziom. No teraz lecimy tu. Teraz tu, to nas podniesie do góry. Teraz musimy tutaj się skoczyć. O, o Jezu. O Jezu, co to miało być? Widzieliście to? Yes. Ta, powiedzcie mi, że od początku, dziękuję. Jakby nie mogli mnie tam, tam wziąć. A teraz to robię taki ryzyk fizyk. O właśnie. Ryzyk fizyk się odezwał.
Hmm. Tutaj powinno być jakieś lepsze manipulowanie kamerą. Bo naprawdę czasami jest zbyt ciężko tutaj coś dostrzec, kiedy, co, jak. Bo teraz na przykład jak ja mam to dobrze widzieć. Ale poczekam. No i mamy. O, i teraz jak? Rzucam to na oślep. Czy trafiłem? Nie, nie trafiłem. Gdzie to mi rzuca? Przepraszam bardzo. Nie wiem, jak to się trzyma. No ale okej. No gdzie ty to rzuciłeś? Rayman! Ty debilu. Dobra, położyło się. Teraz my wskakujemy tu. No, bierz tą kulkę. Rzucamy ją tu. Tak, tak żeby nie spadła. Poczekam, dobra, już rzucamy. Nie wiem, ja to robię na farcie chyba. Bo to jest niemożliwe, żebym tak kulkę wrzucił tu. Dobra. Leż tam. Dobra, już mamy poziom ukończony. Jestem parkurzystą. <laughs> Rayman parkurzysta. Nowa nazwa dla Raymana. Hmm. Bo skoro on musi tak się bawić tym i tak dalej, i tak dalej, to wiecie. No serio nie doleciało do tak jak miało? Dobra, jej. Otworzyła się grota. I teraz zaczynamy przygodę. Ała, to mnie bije. To mnie uderzyło, halo, co to za chamstwo, przepraszam. Ty. No. No, w końcu, zleciałem niżej. O, cutscenka. Ta wycieczka kończy się tutaj. No i teraz się będziemy ślizgać, uciekać przed nim, rozwalać całe kryształki.
Nie mogę o nic zahaczyć, bo wtedy się zbliżam do jego paszczy i on mi naszczy. Tak było, nie zbliżam. Więc tutaj najlepszym sposobem, żeby się jakoś przed tym wybronić, to jest strzelanie na oślep. Okej, uciekliśmy. Jej! Za pierwszym razem, a zawsze miałem tak, że do dzieciaka, że ten, że nigdy mi się nie udało. O, i teraz to jest właśnie najlepsze. Tworzymy sobie tutaj te ścieżki do niego. I kiedy one się ro- rozwalą, to już jest przypał totalny. A to zawracamy. Czaszka się nie może odbić od czaszki, ponieważ wtedy jest przypał i się nam rozwala cała konstrukcja. Dobra, strzelaj już meblami <laughs> w twojej jaskini. Co, mogę tam już do ciebie doskoczyć? Tak, mogę, dobra. Udało się ładnie. Ej, no przepraszam bardzo, to jest nie fair. Ty jesteś tam, na daleko. Oszukała mnie banda złodziei. O Jezu, nie. Muszę to jakoś bliżej złapać. No i właśnie, nie mogę zbyt długo na tym stać, bo wtedy się rozpiernicza. Co jest? Mamy wszystkie lumy? Czy ja o czymś nie widziałem? Jesteśmy już pod metą praktycznie.
No chodź, chodź, no rozwalę. Ja dobra, mogę do ciebie tam doskoczyć na easy. Okej. I tu się twoja historia kończy powoli. Strażniku krainy złych snów. Otwórz dalej, bo to zaraz jak mi pod nogami pierdolnie. No właśnie! Pod nogami mi pierdolnie. O nie. Dobrze, że to jest już ostatni etap. No. Czy się uda? Powinno się udać. Tylko... Właśnie. O Jezu. Udało się? Co uciekasz? No co za szmaciarz? Jest założycielem, twórcą krainy złych snów, a się nas boi i ucieka. Polecam.
Oh, you're yeah.
Niemożliwe! To jest złoto!
Hmm?
Pokonałeś mnie. Mój skarb jest twój. Bierz wszystko, co chcesz. Oj, teraz mam ten <laughs> wybór. Chcę... Chcę skarb albo skarb nie jest dla mnie. I ja wezmę, nie chcę skarbu, bo po prostu chcę wziąć tylko tą miksturę i tak dalej.
Oh.
Elixir of Life.
Daniel.
Mamy miksturę życia. <laughs> Ten nas straszył i tak dalej.
Straszył, straszył i się przestraszył. A ty, <laughs> Rayman, takie dzięki! <laughs> Dobra, to teraz musimy iść ukończyć poziom. Czyli znowu sam będzie nas woził pomału. A ja zginę jak debil. A mamy trzydzieści pięć na pięćdziesiąt, więc to się może udać. Siema sam. Płyniemy. Życia mi nie potrzeba. Pirania mnie nie zabiła. To jest bardzo podejrzane. Nieważne. Pamiętacie, gdzie nam zostało ten piąty, ostatni lumek? Jeżeli nie pamiętacie, to zaraz wam pokażę. I będziemy mieli kolejną minigierkę. Potem. Jeżeli zbiorę, jeżeli się uda w ogóle. Dobra, ty tak nie szalej, Mariusz, kuźde. Płyńmy tam, gdzie mamy płynąć. No. Ej. Dobra, płyniemy tam, gdzie mieliśmy płynąć. Jest git. I teraz się zaczynają największe kłopoty. Ja tylko liczę na to, żebym jakoś zebrał tam to... Zapomniałem o tych bombach. X D. O. Dobra. To znowu będzie męczarnia. Z tą piranią. <laughs> Kuźde, ja mam podskoczyć. Ta pirania mnie już denerwuje i to zbyt mocno. Zapomniałem o tych bombach. Dobra, i pirania, dawajcie mnie. Ominięta, możemy płynąć dalej.
Mam lumka. Udało się. Ładnie. O Jezu, nie, nienawidzę wszystkich tych piranii walonych kuźni. Dobra, mamy portal. Dobra, zobaczyliśmy się przecież już.
Hm.
Tak, spotkamy się jeszcze na spokojnie. Chyba.
Yeah.
Nie ma czasu do stracenia. Lecimy. Hmm. pięć kratek na pięć. pięćdziesiąt lumów na pięćdziesiąt. Jej. I teraz znowu będę musiał spamić. Więc gotowi? Do startu? Nie? Okej. Tak, pomóż e, dziecku Globoxowi dotrzeć do... A, tu. Na strzałkach to jest moc, energia. Ty się jeszcze tutaj wywalisz, więc wywal się w końcu. Powiedziałem, wywal się. Dobra, idź. O jest. dwadzieścia trzy sekundy i dwadzieścia trzy setne, nie. Ta, jestem bardzo dobry w tą grę, co dostanę? Samo uleczenie? Czy jeszcze trochę życia do przodu? A, samo uleczenie. Dobra. Dobrze było. The Hall of Doors. Tak, chcę zapisać grę, fajnie wszystko. I teraz patrzcie, tutaj mamy tą jaskinię złych snów. Magic. Dobra, ludziska, ja wam serdecznie dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subika pod spodem oraz walnijcie w dzwona, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. A tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!